Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zaplanować sprzątanie na robocie RS2 firmy EZVIZ. Aby to zrobić, kliknij Ustawienia w prawym górnym rogu, a następnie przejdź do harmonogram sprzątania, dodaj harmonogram i teraz możesz zmienić czas sprzątania, kiedy się rozpocznie, zakres sprzątania. Możesz ustawić na sprzątanie całego domu lub wybrać pokój lub obszar. Następnie możesz zmienić tryb sprzątania na odkurzanie przed mopowaniem, odkurzanie podczas mopowania, tylko odkurzanie lub tylko mopowanie. Możesz ustawić, aby powtarzało się raz lub działało co tydzień, a gdy jest ustawione na działanie co tydzień, możesz wybrać, w które dni będzie to wykonywane, więc na przykład we wtorek, czwartek i soboty. Następnie kliknij zapisz i jest zaplanowane. Wszystko na dziś. Zapomnij polubić, zasubskrybować. Do zobaczenia raz.